Witam Was wszystkich po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Po tej dłuższej przerwie postanowiłem zainstalować najnowszy system operacyjny O S dziesięć w wersji dziesiątej Yosemite i napotkałem już kilka problemów. Jednym z nich jest na przykład brak oficjalnej kompatybilności niektórych programów, takich jak Final Cut Pro czy iMovie z najnowszym systemem operacyjnym. Wiąże się to z faktem, że ten system operacyjny jest nadal w fazie beta. Jest jednak sposób uruchomienia tych programów, gdyż okazuje się, że jedynym problemem jest tutaj brak dopisanego tego właśnie numerku najnowszej wersji systemu operacyjnej w linii kodu samego programu. Aby uruchomić ów program, wystarczy, że wejdziemy na dysk naszego komputera. Mój nazywa się Mac O S dziesięć. Programy. Wybieramy program, który nie chce współpracować. Następnie ustawienia, pokaż zawartość pakietu, Contents, Mac O S i pokazuje nam się plik wykonywalny o nazwie danego wybranego przez nas programu. Klikamy na niego dwa razy, uruchamia się terminal i mamy nasz program. Super sprawa. Po tym jak nasz program się uruchomił, możemy ów terminal, to okienko terminala zamknąć. Oczywiście tutaj dostajemy groźbę, że spowoduje to zakończenie uruchomionych procesów i tak dalej, i tak dalej. Nie interesuje nas to. Jak widzicie, brak tutaj naszych, moich w tym wypadku, yy, projektów. Aby je uruchomić, wystarczy, że wejdę File, Open Library i wybiorę projekty. Ja je akurat trzymam na dysku zewnętrznym mojej. Dobrze, one się tutaj wczytują, a w międzyczasie podpowiem Wam tylko, że ten sposób działa nie tylko z Final Cut Pro, działa z wieloma, wieloma e, aplikacjami. Jaki jest tego powód? No tak jak już wspomniałem, jest to tylko po prostu związane z faktem, że w linijkach kodu tego, tych programów kompatybilność z najnowszym systemem operacyjnego, operacyjnego Apple nie została jeszcze oficjalnie wpisana, co nie zmienia faktu, że, że ów program jest w stanie działać na tym systemie. Jak widzicie, całkiem sprawnie. Więc yy, oczywiście mam nadzieję, że komuś to pomoże. Yy, I do zobaczenia w kolejnym nagraniu na kanale Bez Pretekstu. Cześć!